Sermageddon.
Witam w nowym roku. Dzisiaj gramy w nową produkcję Swerszcza, czyli twórcy na przykład Komnaty Tu nie ma nic, w którą graliśmy w ramach growego dżemu. Od Sylwestra fandom cieszy się nowym demem i dzisiaj je ogramy. Z pierwszych informacji, tu Bóg Twaróg bez rotacji.
Dobra.
Gramy! I uwaga, to jest gra z dublażem.
Dobry dubling jest.
Dear Reksio, potrzebujemy twojej pomocy. Nasza wyspa została zaatakowana przez jakąś bandę szczurów. Zajęli naszą wioskę, pozamykali moje biedne kury w klatkach i ukradli posąg boga Twaroga, sacrebleu. Jeśli go zjedzą, to biada nam wszystkim. Bóg Twaróg nie odpuści nam takiej zniewagi, a wtedy nadejdzie Sermageddon. Musisz odzyskać posąg oraz uratować mieszkańców mojej wioski. W tobie jedyna nadzieja. Spotkaj się ze mną na starej wyspie piratów. Ukrywamy się tu z Robinsonem Crusoe. Pospiesz się, nie ma czasu do stracenia.
Ukradli posąg Boga Twaroga? A to dranie! Czy na tym świecie nic już nie jest święte?
Nie mamy czasu na projektowanie nowego pojazdu, tak więc zbudujemy dobrze nam znany samolot.
Ten, którym nas uratowaliście z Kornelkiem pod koniec Kapitana Nemo?
Tak, tak, dokładnie ten.
O matku, minęło trochę czasu od tego, jak go zaprojektowałeś. Jesteś pewien, że nam się nie rozleci podczas drogi?
Nie, nie, nie rozleci? Ja mam nadzieję, że się kurczę rozleci i poleci. Zapewniam cię, Kretesie, że jest to projekt najwyższych lotów, że tak powiem.
No ubaw popachy.
Ach tak, proszę, to lista potrzebnych nam przedmiotów. Wszystko ko, ko, ko powinno być na podwórku. Reksio pozbiera wszystkie części, a ty, Kretesie, zajmiesz się znalezieniem nowego sznura ko, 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 konopno-jodowego.
No, nowego? A, a co się stało ze starym?
Wziął i się gdzieś zapodział.
Mhm. No to ja lepiej będę się zbierał.
No to, kochani, bierzmy się do roboty.
Kogut zapomniał poinformować Reksia, że może zajrzeć na listę potrzebnych przedmiotów, naciskając klawisz Tab na klawiaturze.
E, faktycznie zapomniałem.
O, faktycznie, zapomniał.
Halo, halo, budowa wjeżdża!
Dobra. U, niespodziewana zmiana kamery. Jest i magiczny dżemik.
Bądźmy łagodni.
<gasps> Samo się robi.
Wydaje mi się, że jedno ze śmigieł ugrzęzło na drzewie. Hmm, tak, jakimś burakiem albo kamieniem. Albo mam pomysł, spróbuję ściąć gałąź, na którym ugrzęzło śmigło swoim szponem.
Jedyne cięcie, jakiego dokonał rzucony szpon, było cięciem budżetowym.
No to żeś się popisał. Dobra, to wygląda na obiekt, którym trzeba się zająć.
Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara...
Hmm, no nie za bardzo mi to idzie.
My nie umiemy grać w piłkę. Pan zapyta bramkarza, jak pan zapyta Poszmacieka. I brawo dla Gorzowa.
To jest właśnie ta sytuacja, proszę zobaczyć. Gol. Gol dla Polaków.
Może i oszukane, ale dźwięk był. A, sprytnie zabezpieczone. Przed nieposłusznymi graczami. O, to wygląda jak coś, czym można strącać rzeczy z drzewa. Panie kot, proszę mi dać kluczyki do ciężkiego sprzętu.
Robiłem tutaj taki mały um, odkop, że tak powiem, ale nie znalazłem nic ciekawego.
A ja wiem, czyj to głos jest.
Chcesz pożyczyć łopatę? Jasne, już mi się nie przyda.
Tu trochę niestety słychać jakość mikrofonu, ale fajna taka cross-referencja do innej fanowskiej produkcji.
Tyle tych rur przy tym szambie, już się nawet pod ziemią nie mieszczą. Jak tak dalej pójdzie, to zajmą całe podwórko. Osobiście nie podoba mi się wizja życia w takim imperium rur.
Tą referencję też zczaiłem, choć nie grałem. Dobra, może lepiej nie taplać się w szambie.
Nigdy nie widziałam tylu jeży naraz. Chyba musiały się tak zlecieć do tego sera.
Ale ogólnie fajne uczucie rozpoznawać głosy z dubbingu. O.
Aloha, muchomora, czy jak?
A jak, tak.
O, dzień dobry. Ale coś tam takiego zielonego majaczy jakby. O, cholipka.
Wyglądało na to, że jedno z U F O strącone niegdyś przez Reksia burakiem nadal się tu znajdowało. Nie wydawało się, że da radę gdzieś jeszcze polecieć, ale Reksio pomyślał, że może przydać się w inny sposób.
Jakby tu mało śmieci było.
Reksiu, musisz nam pomóc. Miałyśmy z Angeliką Koko pilnować Diesla.
No ale <laughs> trochę się zagadałyśmy i...
I Koko kompletnie nie możemy go znaleźć.
Prosimy, znajdź go i do nas przyprowadź. Tylko ko ani słowa kogutowi, ani koko Kornelkowi.
Reksio postanowił wyostrzyć swoje psie zmysły i znaleźć Diesla przy pomocy swojego węchu. Niestety, nie był pewien, który z nich należał do Diesla.
No to będzie chyba tu.
Reksio miał już pochwycić Diesla, kiedy nagle...
Czmychnął. Ale idzie.
Och, wspaniała robota, Reksiu! Przyjm oto to wiadro w ramach naszej wdzięczności.
No dzięki.
Powodzenia, Reksiu. Będę czekać.
No to jeszcze...
Proszę, jak skacze. Działa? Działa.
A oczywiście, że wezmę. Jedna butelka na ziemi więcej nie zrobi różnicy. Zrozumiałe.
O, burak! Nada się idealnie. Wyceluj prawym przyciskiem myszy w śmigło, a potem rzuć burakiem, naciskając lewy przycisk.
Co?
Dobra, pajak się rzuca.
Studnia miała więcej niż sto dni i tylko jedno dno, więc skąd ta nazwa?
No właśnie. To jest ważne pytanie.
Co wy tu budujecie? Może ja kogoś mogę pomóc?
Nie.
Kolejna butelka, kto tu mieszka w ogóle?
Piwnica była zamknięta.
To niefortunnie.
Śmieci, pomyślał Reksio.
Reksio, pomyślałem śmieci.
Reksio, pomyślały śmieci.
A, no.
Samolot prawie gotowy. Jeszcze tylko.
Sznur konopno-jonowy.
Reksiu, musimy już ruszać.
No nie, jaki kawał drogi ja muszę teraz przejść.
Wiecie co? Lubię ten samolot. Nigdy nie ma z nim żadnych problemów. No, ostatnio nawet udało nam się na nim <laughs> zdrzemnąć. Kiedyś to by nam kazali przeprawiać się przez jakąś rzekę albo inne bajoro. A tu proszę, nawet pogoda nie okazała się istnym piekłem.
Powiedział Kretes, nie wiedząc, jak szybko miało się to zmienić.
Łomaczku, no to wykrakałem.
Panowie, trzymajcie się mocno. Przed nami ko, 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 koszmarna burza.
Niech ktoś kiedyś zrobi taką grę, że bohaterowie będą mówić, że nie ma problemów. I faktycznie nie będzie problemów.
Józka strzelił pierun.
No ładnie.
Wiecie co? Lubię ten samolot. No nie wierzę. Spadamy.
No nie jest łatwo.
Proszę powiedzieć, co tutaj się stało?
No i piorun pier... Pi... Nie będę mówił jak.
Wiecie co? Lubię ten samolot.
O. No to chyba ostatni etap, skoro jedna literka została.
No nie wierzę. A to co za rogal?
Że co?
No nie wierzę. Spadamy. Wiecie co?
Lubię ten samolot.
Dobra, teraz już mnie Lagun nie zaskoczy.
Bestia okazała się francuskim rogalikiem.
No nie wierzę. Spadamy.
Lagun daje pole do popisu.
Dobra, teraz mam taktykę na niego.
Laguny.
Nie, co teraz?
Strzelać, się, strzelać, się, strzelać!
Piotruś, będę strzelał. I to fest.
To strzelaj! No strzelaj do Polaka!
Z przyjemnością.
Trafiony, zatopiony.
Wiecie co?
Nie wierzę. Normalnie wziął i zniknął.
Kochani, udało się! Przed nami stara wyspa piratów.
To normalnie ulga, że weź.
Bardzo fajne. Lubię ten samolot. No i to już koniec dema. Polecam followowanie Swerszcza gdzie tylko się da, bo content światowej klasy.
Ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
Ile sekund?
Y, nie, to jest mała różnica, tylko...
I do następnego. Linki w opisie, pozdrawiam.